Like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us. Back. This is the moment. Tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us.
Cześć, nie mam całej lonży e, dzisiaj, e, którą robiłam Winicjuszowi, ale tutaj macie taki zlepek e, skoków. E, kilka razy sobie skoczył, później, później sobie na niego wsiadłam. E, no kilka, już prawie tydzień z nim pracuję od nowa, bo wszystko <laughs> zapomniał od tamtego pierwszego filmiku, który wam wrzuciłam. E, więc zaczynamy praktycznie od, no, że tak to na, na powiem raczej jako czysta kartka. Nauczyłam go reagować na łydki, jeszcze bardziej galopować już na odpowiedni sygnał. E, czasami za, zareaguje trochę za późno, trochę e, szybciej, to zależy. Mamy jedną stronę gorszą, e, gdzie próbuję mnie wyprowadzać wszędzie, gdzie się da, więc to musimy bardziej wypracować niż e, tamtą stronę, gdzie lepiej chodzi. No czasami się szarpiemy jeszcze, próbujemy się dogadać. E, sygnały na tej stronie są trochę gorsze, więc on nie chce zagalopować. E, na lewą stronę lepiej chodzi e, i myślę, że no za niedługo będziemy już lepiej jeździć. Uczyliśmy się dzisiaj przechodzić przez opony lub troszeczkę skakać czterdzieści centymetrów i dziesięć. Powiem Wam szczerze, że bardzo fajnie chodził. Są też momenty gdzieś, że mm, nie byłam na coś przygotowana, on to zrobił po prostu ze stój lub z kusa ewent- coś i po prostu em, raz go chyba za mocno przytrzymałam, więc zwalił przeszkodę, ale później już jeździłam na tę samą przeszkodę, przeszkodę po prostu na luźnych wodzach i już lepiej, było znacznie lepiej. Jestem po prostu z niego dumna, że po prostu daliśmy radę i że idziemy cały czas do przodu. Wiem, że hejterzy się na pewno z, znajdą. Mm, powinni to wiedzieć, że ten koń za niedługo będzie miał cztery lata, ma teraz trzy i pół i po prostu od czasu do czasu sobie coś skikniemy, mam nadzieję, ale będziemy bardziej pracować nad tym, aby um, bardziej się dogadać i lepiej reagować na sygnały. A tutaj wrzucę Wam kilka filmików. Mam nadzieję, że hejterzy sobie darują jakieś głupie teksty i tak dalej, bo czasami tak bywa, że nie jest wszystko idealnie, jakbyśmy chcieli. Um, więc y, miłego oglądania, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, to naprawdę motywuje.
Środa po udanym treningu.
Dzięki!
Oddycham tym samym powietrzem, lecz nic nie jest wieczne, dlatego patrzę w przód i nie patrzę w tył.